Witam serdecznie, drogich Państwa. Nazywam się Chimek, a to jest kanał Gazetki i Promocje. Tutaj każdego dnia można znaleźć nowe, ciekawe oferty ulubionych sklepów Polaków. A jakie to sklepy? Na przykład Netto, którego najnowszą ofertę akurat Państwo macie okazję dzisiaj poznać. To jednak nie wszystkie atrakcje, jakie na miłośników okazji zakupowych czekają na kanale Gazetki i Promocje. Aby się o tym przekonać, wystarczy zasubskrybować kanał i stać się jednym z jego stałych widzów. Dobrze jest to zrobić teraz, od razu, aby jak najszybciej móc korzystać z dobrodziejstw niskich cen i najlepszych okazji. Zapraszam więc do zasubskrybowania i do pozostania ze mną nieco dłużej. Będzie i pożytecznie, i czasem nawet nieco zabawnie. Zapraszam i życzę miłego oglądania, udanych zakupów i przede wszystkim udanego dnia. Do usłyszenia już wkrótce.